Cześć, z tej strony Dodo. Witam Was w drugim odcinku poświęconym tworzeniu własnej modyfikacji do Terrarii. Jeśli oglądaliście poprzedni odcinek, to doskonale wiecie, jaką modyfikacją będziemy się w tej serii zajmować. Jeśli natomiast zaczęliście śledzenie jej od tego momentu, to w kilku słowach mogę powiedzieć, że chodzi o modyfikację, która pozwala na śledzenie ilości śmierci spowodowanych przez poszczególne typy przeciwników oraz prowadzącą swego rodzaju ranking tych najbardziej dla mnie zabójczych. W tym odcinku zajmiemy się konfiguracją środowiska, które posłuży nam do pracy nad modyfikacją, a także mniej więcej zaplanujemy, jakie elementy będziemy musieli w naszej modyfikacji zawrzeć. Jednak po kolei. Pierwszym i najważniejszym krokiem będzie instalacja API pozwalającego na przeglądanie, instalowanie oraz tworzenie własnych modyfikacji. Mowa tutaj o tModLoaderze, czyli chyba najpopularniejszej modyfikacji, która dla większości graczy Terrarii stanowi niejako wejście do świata modów. Ja do niedawna znałem tModLoadera tylko z nazwy, jednak robiąc research przed potencjalnym stworzeniem własnej modyfikacji, zagłębiłem się w temat i kurczę, byłem pod bardzo dużym wrażeniem tego, co moderom udało się stworzyć. Fakt, że uzyskujemy pełnoprawny menadżer modów osadzony bezpośrednio w grze, która oficjalnego wsparcia dla modyfikacji nie posiada, no, było to dla mnie sporym szokiem. Jeszcze bardziej zdziwiłem się, że dzięki niemu tak naprawdę bezpośrednio z poziomu gry jesteśmy w stanie stworzyć własną modyfikację. Znaczy, modyfikację, jest to bardziej szkielet, szablon, w oparciu o który będziemy tworzyć faktycznego moda, jednak w dalszym ciągu wydaje mi się, że to dużo. Co więcej, instalacja tModLoadera jest naprawdę prosta, a cały proces jest opisany na stronie projektu. Sprowadza się on do ściągnięcia najnowszej wersji moda z GitHuba, wypakowaniu archiwum i wklejeniu jego zawartości do folderu z grą. Jeśli chcecie, to dla bezpieczeństwa możecie wykonać kopię zapasową pliku Terraria.exe, jednak nie jest to obligatoryjne, bo zawsze możecie odzyskać go dzięki Steamowi. W każdym razie od tego momentu po uruchomieniu gry będziecie w niej mogli korzystać z funkcjonalności tModLoadera. Nie zdziwcie się, jeśli przy próbie wyboru postaci lub świata lista będzie pusta. tModLoader wykorzystuje własny format zapisu plików świata i postaci, przez co te obecne muszą zostać do niego zaimportowane. Ten proces również wykonywany jest z poziomu gry. W każdym razie, jeśli macie świeżą instalację tModLoadera, to tego, co nas w tym momencie interesuje najbardziej, czyli zakładki takiej deweloperskiej, nie ma jeszcze dostępnej. Aby to zrobić, należy kliknąć Enable Developer Mode w prawym dolnym rogu okna gry. Od teraz w menu głównym mamy dostępną zakładkę Mod Sources, dzięki której możemy między innymi wygenerować sobie właśnie szablon naszej modyfikacji. Później dzięki niej będziemy także nasz kod przebudowywać oraz wczytywać do gry. Ale zacznijmy od symbolicznego stworzenia naszego moda. W tym celu należy wybrać opcję Create Mod, wprowadzić nazwę moda oraz jego autora. Nasz mod będzie się nazywał Nemesis, a żeby nie dublować nazwy na potrzeby tego nagrania wpiszę Nemesis Tutorial.
Ostatnie pole służące do wygenerowania kodu przykładowego zmodyfikowanego miecza możemy zostawić puste. Po naciśnięciu przycisku Create na naszym dysku pojawi się już kod źródłowy szablonu modyfikacji. Aby otworzyć folder z projektami, możemy użyć przycisku Open Sources, z którego możemy przejść już do folderu z interesującym nas projektem. I na tym etapie czeka nas zadanie wyboru środowiska programistycznego, w którym będziemy rozwijać kod naszej modyfikacji. Teoretycznie możemy w tym celu użyć nawet notatnika, jednak w praktyce najwygodniej będzie wykorzystać środowisko dedykowane pisaniu aplikacji na platformę .NET Framework. Powiedziałbym, że do wyboru mamy JetBrains Rider, Visual Studio i Visual Studio Code, jednak wydaje mi się, że w tym momencie ten wybór jest dosyć iluzoryczny. Jeśli jesteście aktywnymi deweloperami, to i tak pewnie wybierzecie środowisko, z którego korzystacie na co dzień. Jeśli natomiast programujecie okazjonalnie, chcecie się tylko pobawić i poodtwarzać to, co ja będę robił tutaj, to prawdopodobnie najlepszy będzie Visual Studio Code. Jest mały, lekki i przede wszystkim darmowy. Właśnie z uwagi na to, że z tego edytora możecie korzystać podczas waszej przygody z modowaniem, ja również będę z niego w tej serii korzystał. Zatem jeszcze raz. Mamy zainstalowanego tModLoadera, mamy wygenerowany projekt naszego moda, mamy zainstalowane Visual Studio Code lub inny edytor, w którym chcecie pracować z kodem źródłowym i mamy otwarty folder, w którym znajdują się te wygenerowane pliki. Nie pozostaje nam zatem nic innego, jak otworzyć ten projekt w naszym edytorze kodu i brać się do roboty. Po otwarciu możecie zobaczyć, że na sam projekt składa się kilka plików, z czego nas tak naprawdę będą interesowały build.txt, w którym zawarte są podstawowe informacje o naszej modyfikacji, czyli jej nazwa, autor oraz wersja, description.txt, czyli plik zawierający opis modyfikacji, który będzie możliwy do zobaczenia chociażby w interfejsie gry, oraz w naszym wypadku nemesistutorial.cs, czyli plik z faktycznym kodem źródłowym naszej modyfikacji. I tak samo jak tModLoader zachwycał w grze, tak samo zachwyca podczas pracy z kodem. Daje on bowiem dostęp do szeregu klas, które pozwalają kontrolować różne aspekty gry. Widoczna tutaj klasa Nemesis Tutorial reprezentuje niejako naszą modyfikację. Jest to takie główne miejsce, gdzie będziemy nią zarządzać, jednak na tym etapie nie będziemy jeszcze chcieli z niej korzystać. Warto natomiast wiedzieć, że tak jak klasa mod reprezentuje istnienie modyfikacji wewnątrz gry, tak mamy też szereg innych klas, które możemy wykorzystać do zmodyfikowania przeróżnych aspektów Terrarii. Aby wykorzystać którąś z nich, należy stworzyć własną klasę rozszerzającą jedną z nich, a do wyboru mamy m.in. mod buff, mod prefix, mod NPC, mod recipe, mod item i mod player. Jak więc widzicie, dzięki nim możemy zmodyfikować naprawdę dużo aspektów gry, a to nie jest oczywiście pełna lista, z pełną możecie zapoznać się na stronie będącej dokumentacją tModLoadera. Nas natomiast w tym momencie najbardziej będzie interesował mod player. Nie dość, że to właśnie z mod playera będziemy korzystali podczas późniejszej pracy nad naszą modyfikacją, to na tym etapie pozwoli on nam bardzo łatwo pokazać, jak taki proces tak naprawdę przebiega. Stwórzmy sobie zatem nową klasę, nazwijmy ją Nemesis Tutorial Player i sprawmy, aby dziedziczyła ona po klasie ModPlayer.
Mając samą taką klasę, tak naprawdę mamy już kolejną warstwę naszej modyfikacji. Gdy tylko wejdziemy do gry, dzięki tModLoaderowi każda postać będzie postrzegana niejako jako właśnie Nemesis Tutorial Player. Dzięki temu ta klasa staje się miejscem, w którym możemy pisać kod, który będzie wykonywany w różnych momentach związanych z życiem, z funkcjonowaniem, z istnieniem postaci w grze. Taką klasę można dzięki temu porównać na przykład do zestawu dyskietek, z których każda zawiera taki mały program, który powinien się wykonać w jakimś charakterystycznym w tym przypadku dla postaci momencie. A te momenty są przeróżne, bo mówimy tutaj od sytuacji, kiedy gracz otrzymuje obrażenia, przemieszcza się, kupuje bądź sprzedaje jakiś przedmiot, po takie, w których gra odczytuje lub zapisuje na dysku stan postaci. Na potrzeby takiej pierwszej, najprostszej przykładowej modyfikacji nadpiszemy sobie metodę onEnterWorld, czyli znów możemy to przyrównać do podrzucenia dyskietki z programem, który to wykona się w momencie, kiedy postać wejdzie na jakiś świat. I tak naprawdę wewnątrz tej metody napiszemy pierwszą pełnoprawną linijkę kodu w naszym modzie, pełnoprawną, czyli taką, która faktycznie coś zrobi, i skorzystamy tutaj z metody newText, która pozwoli nam pokazać po prostu wiadomość tekstową na ekranie gry. Teraz jeszcze, aby wszystko odbywało się zgodnie ze sztuką, proponuję przenieść definicję naszej klasy do osobnego pliku. A następnie już z poziomu gry możemy naszego moda zbudować, wczytać i zalogować się na dowolną postać. Jeśli nie popełniliśmy żadnego błędu, to w tym momencie na ekranie powinna pojawić się treść wiadomości, którą wpisaliśmy w kodzie źródłowym. I w ten oto sposób można powiedzieć, że oficjalnie zostaliśmy moderami Terrarii. I oczywiście zrobiliśmy dopiero jeden mały krok, udało nam się wyświetlić raptem coś na ekranie, jednak wiemy już, w jaki sposób mniej więcej przebiega praca z samą grą od tej strony technicznej, a wiedząc, że nie jest to nic strasznego, dużo łatwiej będzie nam się zabrać za robienie nawet jakichś trochę bardziej skomplikowanych rzeczy. To, co zostaje nam na teraz, to zakreślenie jakiegoś takiego planu, rozpisanie funkcjonalności, które będziemy chcieli dopisać do modyfikacji w najbliższym czasie. Pomyślmy, modyfikacja ma nam w momencie śmierci pokazać, co nas zabiło i ile razy nas już to zabiło. Kluczowe więc będzie wykrycie momentu śmierci gracza, Zidentyfikowanie przyczyny jego śmierci, sprawdzenie, czy tą przyczyną był przeciwnik, a jeśli tak, to jaki. Chcielibyśmy też wiedzieć, który raz ten przeciwnik nas już zabił, więc musimy również prowadzić statystyki śmierci gracza z podziałem na typ przeciwnika, który ją spowodował. No i co ważne, statystyki te muszą być zapisywane pomiędzy kolejnymi rozgrywkami, tak żeby nie przepadały nam w momencie, kiedy wyłączymy grę. No i co najważniejsze, wszystkie te informacje muszą się w momencie śmierci pokazywać na ekranie, więc do tego dochodzi jeszcze jakaś taka warstwa wizualna. Jak więc widzicie, nie ma tego dużo, ale zadania są dosyć różnorodne, więc mam nadzieję, że podczas najbliższych prac nie będziemy się nudzić. I wydaje mi się, że tak na koniec dobrze by było jeszcze wspomnieć o źródłach, z których można czerpać wiedzę na temat pisania takiej modyfikacji. Jest wspomniana już strona z dokumentacją tModLoadera. Jest to natomiast tylko sucha dokumentacja wygenerowana automatycznie, więc obędzie się tam bez fajerwerków. Warto spojrzeć na stronę projektu na GitHubie, tam jest trochę poradników, przykładowego kodu, z którego też można trochę wyciągnąć. Jakieś poradniki, tutoriale zdarzają się też na forum Terrarii, ale wydaje mi się, że przede wszystkim warto korzystać chociażby z Google, bo jest to metoda, która chyba bardzo dobrze się sprawdza przy pisaniu każdego typu projektu informatycznego. Ale oczywiście, co najważniejsze, polecam śledzenie dalszych losów tej serii, dalszych losów modyfikacji, którą mam nadzieję będziemy wspólnie tutaj rozwijać. No i mam nadzieję, że do usłyszenia już niedługo. Hej, hej, trzymajcie się.